Słyszymy, widzimy.
Jest okej? Także Ojcze nasz, jeszcze raz schylamy przed Tobą czoło i prosimy, żeby Twoje słowo mogło dotykać nas i tych, którzy może w przyszłości będą nas oglądać. I niech będzie uwielbione Twoje imię również w tym dziele, które dokonałeś w Panu Jezusie, bo o nim będziemy mówili. Błogosław swoje dzieło, które w nas rozpocząłeś i prowadź nas w imieniu Jezus. Amen. Przypomnę jeszcze raz, kochani, o tym, co na początku powiedzieliśmy, że wydarzenie Wielkiego Piątku przewyższa wszelkie wydarzenia, jakiekolwiek na świecie się działy. Nie będzie już większego wydarzenia, jakie Bóg dokonał dla nas, aby nas wykupić. Bo On posłał swojego Syna, aby każdy mógł przyjść do Niego i do wieczności Jego. Bez tego wydarzenia, bez przyjęcia Jezusa i bez zrozumienia tego, o czym dzisiaj będziemy mówili, nikt nie będzie uratowany na wieki. Dlatego, że tak Słowo Boże mówi. Więc można powiedzieć tak, na świecie będą przeróżne wielkie wydarzenia, wielkie zamieszania, a polityka odstępcza, trudności polityczne, ekonomiczne, gospodarcze, kryzysy i idą. Wojny, wieści wojenne i wojny. Jeszcze raz powtórzę. Jednak tego wydarzenia nie przewyższą. Jeśli należymy do Jezusa i jesteśmy Jego własnością, jesteśmy Jego, wykupieni Jego krwią. A więc Wielki Piątek, chciałbym zwrócić uwagę na to słowo, które Jezus powiedział na krzyżu Golgoty. Wykonało się. Pamiętacie? Przypomnę, Ewangelia Jana, Jan to zapisał, kiedy Jezus na krzyżu, słuchajcie, w tych strasznych konaniach, przerażającej męce, przed samą śmiercią wypowiada to słowo sławetne, wykonało się. Największe wydarzenie w dziejach historii ludzkości. Dlaczego Syn Boga musiał przyjść na ziemię i w taki sposób cierpieć, składając swoje ciało w takiej ciężkiej, krwawej ofierze? Bo Słowo Boże nas informuje, po to przyszedł, aby człowiek został, co?
Uratowany na wieki, inaczej zbawiony. Bez tego wydarzenia nikt by sam nie dał rady siebie zbawić. Sami nie damy rady siebie uratować. Bo gdybyśmy dali rady siebie zbawić i Bóg nas mógł, mógł go przyjąć, to po co miałby posyłać swojego Syna, aby stał się człowiekiem, aby żył tu wśród nas i aby w rezultacie oddał w tak strasznej, jak już powtarzaliśmy, męce swoje życie. Wystarczyłoby być dla nas dobrymi ludźmi, że tak powiem, starać się, że tak powiem, no jak najlepszymi być i powiedzieć: Boże, wszystko dobrze zrobiłem, przyjmij mnie, bo jest to u mnie wszystko okej. A jednak Bóg wiedział, że nie damy rady Jemu się podobać o własnych siłach. A, a zaczęło się to, jak pamiętacie, pewnie od nieposłuszeństwa Adama i Ewy. I oni zostali wygnani przez Boga z raju. Zobaczcie, wygnani przez Boga z raju. Za co? Za jaki grzech? Za jakie przestępstwo? Za nieposłuszeństwo. Ponieważ Bóg powiedział, nie ruszaj, a człowiek ruszył, tak? To, co nie należało przyjąć. I wiecie, o co chodzi. I wtedy człowiek utracił kontakt z Bogiem i wtedy człowiek utracił relację z Nim i nie może z Nim przebywać zarówno tu, jak i na wieki. Z powodu tego odstępstwa, bo pokolenia rodzą się już w naturze a przeciwnej Bogu, buntowniczej. Zobaczcie, Bóg, powiem, ma alergię na temat grzechu. I pomimo tego, że my jako chrześcijanie wiemy, że z łaski zbawieni jesteśmy, to musimy to ciągle pamiętać, że Bóg ma odrazę do grzechu. Zobaczcie, jaki tekst, na przykład w Psalmie piątym i od piątego wersetu. Przeczytam to. Albowiem Ty jesteś Bogiem, który, chc- który chce niegodziwości. O, przepraszam, źle przeczytałem. Albowiem Ty nie jesteś Bogiem, który chce niegodziwości. Zły nie może z Tobą przebywać. Nie ostoją się chełpliwi przed oczyma Twymi. Nienawidzisz wszystkich czyniących nieprawość. Zgubisz kłamców, zbrodniarzy i obłudnikami brzydzi się Pan. Specjalnie te dwa wyrazy, a tutaj może nie widzicie, ale na ekranie u mnie jest. Nienawidzi Bóg wszelkiego odstępstwa. Rozumiecie, co znaczy nienawidzi? To jest mocne słowo. Bo po angielsku mamy hate. I hate you, <laughs> nie? To jest mocne, co? Jak komuś to powiesz, to <laughs> wow, wow, nie? Nienawidzę cię. Po polsku też to dobrze brzmi, nie? Okej. Mocno brzmi. Brzydzi się. Co to za słowo? Bóg brzydzi się wszelkim odstępstwem, wszelkim grzechem. Taki jest twój, nasz, mój Bóg, który tak mówi, że Grzech dla Niego jest obrzydliwością. Dlatego też w przypowieściach powiedziane jest, że bać się Pana znaczy nienawidzieć złego. Nienawidzieć grzechu. Bać się Pana znaczy nienawidzieć to, co jest złe. I ludzie tak naprawdę nie boją się swego Stwórcę, nie boją się swego Boga, dlatego robią wszelkie rzeczy buntownicze, a wszelkie rzeczy przeciwne z tym, z tym, do czego Bóg nas stworzył i powołał, wszelkie rzeczy przeciwne wobec Jego prawa. Dlatego też no, Bóg nienawidzi to, dlatego że Bóg nas kocha, bo Bóg stworzył człowieka, kocha człowieka i pragnie go chronić przed wszelkim złem i nieprawością. I wszelka nieprawość jest buntem, słuchajcie, i sprzeciwem wobec swego Stwórcy, a też niszczy człowieka i wszelkie relacje międzyludzkie. Dlatego Bóg dał mądre słowo, aby chronić człowieka i ludzi wokół niego. Bóg jest święty, doskonały, prawy i sprawiedliwy i jeszcze można więcej cech jego wymienić. I wszelki grzech, wszelki grzech, nieprawość nie pochodzi z jego natury. I kiedy ludzie nie przestają, nie przestrzegają Bożego mądrego i chroniącego ich prawa, Bóg ostatecznie, ostatecznie podkreślę, wylewa swój gniew. Odstępstwo objawione jest, a, objawione w Piśmie Świętym jest skutkiem Bożego gniewu. A jeśli ludzie odstępują od Boga, Bóg wylewa swój gniew na odstępców i będzie potępienie zarówno tu na ziemi, jak i ostatecznie wieczne. Zobaczcie, jak Słowo Boże mówi. Albowiem gniew Boży z nieba objawia się przeciwko wszelkiej bezbożności i nieprawości ludzi. Gniew Boży objawia się. I myślimy, że ten gniew może objawi się na sądzie ostatecznym. Tak, objawi się, ale gniew Boży objawia się teraz. Dlatego ten świat tak kuleje. Dlatego ma to, co ma. Dlatego, że tak bardzo ludzie nie słuchają Boga i mają swoje koncepcje na życie i własne życie realizują. Bóg jest Bogiem, rozumiemy? Bóg jest Bogiem. On ma swoją naturę i stworzył nas na swój obraz i podobieństwo i On chce, żebyśmy Jego obraz i podobieństwo odtwarzali. I Bóg jest Bogiem i musi działać według swojego świętego i sprawiedliwego charakteru. Rozumiecie? Nie byłby Bogiem, gdyby nie działał według swego świętego i sprawiedliwego charakteru. Wtedy byłby, nie wiem, jakimś zwodniczym, demonem, nie wiem. Bóg musi działać według swego, swojej świętości i według swojej sprawiedliwości. I wszelki grzech i nieprawość muszą być osądzone i potępione. I nie ma innego rozwiązania. A wtedy był szatan pewnie zarzucił, a nie potępiłeś grzechu. Bóg musi to uczynić sam ze względu na siebie, jakim jest.
I człowiek ma dwa wyjścia. Pierwsze wyjście to może, kiedy umrze, stanąć przed Bogiem, polegając na sobie. Tutaj za życia polegał na, na sobie. Rozumiecie? To jest pierwsze wyjście. I wielu ludzi wybiera to wyjście, bo myśli, że nie jest tak źle z nimi. I że jak stanie przed Bogiem, to Bóg jest miłosierny, dobrotliwy, łaskawy i tak dalej. I on jest taki. On ma taki charakter. Ale nie może być sprzeczny ze swoim charakterem świętości i sprawiedliwości. Dlatego, kiedy człowiek stanie przed Bogiem o własnych siłach, to tak jak powiedziane jest, że postanowione jest człowiekowi raz umrzeć, a potem co? Kto pamięta? Sąd, a potem sąd. Postanowione jest człowiekowi raz umrzeć, a potem sąd. I mamy opisy tego sądu, na przykład w Apokalipsie, w dwudziestym rozdziale, gdzie ludzkość stoi przed jego białym, wielkim tronem i księgi życia zostaną otwarte. I co tam będzie w tych księgach życia? Uczynki ludzkie będą tam otwarte. I które uczynki ich nie potępią? Wystarczy, Pismo Święte mówi, żeby w jednym gdzieś człowiek upadł, już jest przestępcą prawa, a więc już jest potępiony. Nikt nie może stanąć o własnych siłach, że tak powiem, przed świętym Bogiem i powiedzieć: naprawdę byłem w porządku, naprawdę wszystko dobrze robiłem, naprawdę byłem perfekt, nikt mi nic nie zarzucił, sam sobie nie zarzuciłem i ty pewnie mi nie zarzucisz. Znajdzie się ktoś taki? Daniel mówi nie. Okay. Dlatego jest druga opcja, jaką Bóg dał dla człowieka. Tak naprawdę dał wyjście dla człowieka. Bo ta pierwsza opcja, polegać na sobie, to po prostu polegać na własny swój sąd i własne potępienie. Bóg wiedział, jakim prochem jesteśmy i wiedział, jak słabymi jesteśmy i wiedział, że nie damy rady. Dlatego też posłał rozwiązanie. On miał pla- plan i on ten plan zrealizował i nic, ani ja, ani ty, ani nikt mu nie pomógł. On sam miał tą wizję i sam ją wykonał. Już pewnie wiecie, o co chodzi. A więc przyjąć Bożą wizję to ta druga opcja. Boże rozwiązanie potępiające grzeszność człowieka. Potępiające grzeszność człowieka. A mamy taki werset, pierwszy list do Koryntian. Ja tam wstawiłem w te spójniki, które mówią On, to znaczy Bóg, tego, to znaczy Pana Jezusa, który nie znał grzechu, Pan Jezus nie znał grzechu, za nas grzechem Jezusa uczynił, abyśmy w Nim stali się sprawiedliwością Bożą. Właśnie On ten miał plan. Zapowiadany już od początku świata dla Adama i Ewy, a potem powielany przez proroków, powielany i powielany i powielany, przypominający przez pokolenia, że On ma rozwiązanie dla człowieka. Bóg uczynił Jezusa, swojego Syna jednorodzonego, za nas grzechem. Nieźle. Dla nas grzechem uczynił, abyśmy w Nim, w Jezusie, stali się sprawiedliwością Bożą. W Jezusie stali się sprawiedliwością Bożą.
Prawdopodobnie będzie złe nagranie z powodu tego, że dzieci tam blisko ciebie są i rozmawiają. Możesz tu bliżej być. Dlatego słowo mówi, dlatego słowo mówi, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy temu, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie stanie przed sądem, lecz przeszedł ze śmierci do życia. Zobaczcie, co Jezus powiedział. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy temu, który mnie posłał, słucha słowa Jezusa i wierzy temu, który mnie posłał, Bogu, ma życie wieczne i nie stanie przed sądem, lecz przeszedł ze śmierci do życia. Rozumiemy? To znaczy, że kto słucha Jezusa, polega na Bogu, który go posłał, nie stanie przed sądem. Dlaczego nie stanie przed sądem? Dlaczego nie stanie przed sądem? Bo sąd został wykonany za grzech na Jezusie Chrystusie. Za mój i twój. To znaczy za tych ludzi, którzy przejęli się tym, co Bóg zaoferował. Przejęli się Bogiem, przejęli się Jezusem, zaufali Jezusowi, położyli na Nim nadzieję. I dlatego nie stanie przed sądem, bo osądzony został Chrystus. On tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w Nim stali się sprawiedliwością Bożą. Nie stanie przed sądem, lecz przechodzi ze śmierci do życia. Dlaczego? Dlatego, że polega na Jezusie. I jeszcze parę tylko myśli. WYKONAŁO się. Co się wykonało? Właśnie o tym, co mówimy. Wykonała się, wykonało się wymagania świętego prawa Bożego. Wykonały się wymagania świętego prawa Bożego odnośnie zapłaty za grzech człowieka. Świętość i sprawiedliwość została wykonana na krzyżu Golgoty, ale nie przeze mnie i nie przez ciebie, ale przez Jezusa. Wykonała się Boża sprawiedliwość zapłaty za grzech człowieka. Sam Syn Boga, Jezus Chrystus, zapłacił za tych, co Jego zapłatę uznali wiarą, czyli zawierzyli, zaufali. Dla nich jest przeznaczone z powodu zasług Jezusa Chrystusa zbawienie wieczne. Dla nich jest przeznaczone. Innych, którzy nie polegają na tym, wykonało się, co Jezus wykonał, grzech ich oskarży na wieczne potępienie. WYKONAŁO się przebaczenie, oczyszczenie, usprawiedliwienie tych, którzy w to zaufali. Rozumiecie? Tu same terminy. Przebaczenie, oczyszczenie, usprawiedliwienie. Zobacz, przebaczenie.
Każdy człowiek jest obciążony różnymi rzeczami, które są nieprawe przed Bogiem. Jeśli przyniesiesz do Chrystusa w modlitwie i oddasz swoje nieprawości, Chrystus przelał krew za to, aby ci przebaczyć. I w Nim jest tylko przebaczenie. Nikt inny ci tego nie zrobi. Tylko On, który za ciebie cierpiał i przelał swoją krew. Dlatego jest przebaczenie, ale nie tylko przebaczenie. On chce wyczyścić, oczyścić. To przeczytasz w słowie. Oczyścić to znaczy, że było i nie jest. Wyczyszczone, usprawiedliwiony stajesz się. Ale tylko ci, którzy przychodzą do Chrystusa, oddają Mu swoje obciążenia, mają te rzeczy, które są tu opisane. Wykonało się znowu przebłaganie Boga Ojca za nas upadłych, którzy uwierzyliśmy w Jego pełne dzieło, dzieło Jezusa Chrystusa. Przebłaganie to taki termin. On przebłagał. Rozumiemy ten termin? Przebłagał Ojca. Tak jest. Oni są nieboraki, upadli, słabi, ale ja za nich oddałem swoje życie. I oni teraz zaufali w to, co ja dla nich zrobiłem. I kiedy staniemy przed Bogiem Ojcem, staniemy za Jezusem. Nie jako my, jako ja, Grzegorz, czy ty, jakoś się tam nazywasz, tak? I powiesz, ja tutaj jestem. Nie. Staniemy za Jezusem, za osłoną Jezusa, za Jego świętą, przelaną krwią. Oczyszczeni Jego krwią, usprawiedliwieni, bo na Nim i tylko na Nim polegaliśmy. Wykonało się odkupienie, tak? Odkupienie albo wykupienie poddanego człowieka. Wykupienie to znowu taki termin. Zostaliśmy złapani, że tak powiem, w naszej naturze już grzesznej. I dlaczego człowiek grzeszy? Bo jest grzesznikiem. Dlaczego grzeszy? Bo w naturze jest takiej. I dlatego też Chrystus zapłacił za nasze życie swoim życiem. A gdzie nasze życie jest? Powiem w ciele. Dlatego zaraz będziemy Wieczerzę Pańską przypominali, gdzie Jezus mówi, oto ciało moje za was wydane zostało. Bo nasze życie jest w tej chwili w ciele. Ale kiedyś ciało zostanie martwe, bo życie zostanie zabrane z tego ciała. Dlatego również i ciało jest ważne, o czym podkreślaliśmy. Wykonało się odkupienie. On zapłacił życiem za życie twoje, jeśli to uznasz. Bo dlaczego Jego ofiara jest ważna dla każdego? Bo On jest wyjątkowy. Jezus jest wyjątkowy. Bo jest Synem Boga, a nie tylko fizycznym człowiekiem. Tak był w ludzkim ciele. I dlatego On mógł zapłacić za nie tylko mnie, ale za każdego innego. I ta ofiara jest doskonała. Więc wykonało się odkupienie. Wykupił nas z naszego marnego postępowania, grzesznego postępowania. Wykupił nas z tego świata na własność dla siebie, abyśmy z Nim byli tu i na wieki.
Wykonało się zbawienie, o tym może tylko podkreślę, czyli ten wieczny ratunek tym, którzy położyli wyłączną nadzieję w Jezusie. Podkreślę, wyłączną nadzieję w Jezusie, bo dzisiaj kościoły różne będą mówić o innej nadziei, nie tylko w Chrystusie, że jeszcze ktoś będzie mógł ci pomóc. Nikt ci nie będzie mógł pomóc. A jego ofiara została pełna, doskonała. W liście do Hebrajczyków przeczytasz, że jedną, jedyną ofiarą uczynił nas usprawiedliwionymi, oczyszczonymi. Tak jest, zbawionymi. Jedną ofiarą i nikt nam już nie może pomóc. A jeśli ktoś myśli, że jeszcze ja mu mogę pomóc, czy ty mu możesz pomóc, czy Kościół ci może pomóc, Kościół ma Chrystusa głosić i Jego doskonałe dzieło. To jest Kościół Boży Chrystusowy. A jeśli Kościół głosi, że za mało Chrystusa, to znaczy, że to nie jest Kościół Chrystusa. Okay. Wykonało się zbawienie i wieczny ratunek tym, którzy przy... położyli wyłączną nadzieję w Jezusie i w dziele Jego ofiary złożonej za wierzących, nie za niewierzących. Wierzący i uznali tą ofiarę, przez wiarę uznali tą ofiarę. Dlatego Słowo Boże mówi, każdy, kto wzywa imienia Pańskiego, czyli imienia Jezus, zbawiony będzie. Każdy, kto wzywa imienia Pańskiego, czyli imienia Jezus, bo to jest jedyny Zbawiciel, zbawiony będzie. Ten tekst jest z listu do Rzymian dziesięć trzynaście. Niektóre tłumaczenia, niektóre manuskrypty mają to do siebie, że ten tekst brzmi w ten sposób. Każdy, kto bowiem wzywa imienia Pańskiego, zbawiony będzie i nie stanie przed Bożym potępieniem. I nie stanie przed Bożym potępieniem, bo potępienie przyjął Jezus Chrystus na siebie. Każdy, kto będzie wzywał imienia Pańskiego, Jezus, Zbawiciel, zbawiony będzie i nie stanie przed potępieniem. Dlatego też myślę, że na tym na dzisiaj zakończymy to słowo. I myślę, że powinniśmy podziękować, bo za to dzieło, jakie Jezus na krzyżu Golgoty uczynił dla nas, będziemy rozpatrywać w wieczności i będziemy Go chwalić przez wieczność. Skąd o tym wiem? Jak myślicie? Tak jest napisane w Słowie. I już w objawieniu Jana, czyli Apokalipsie, jest pokazane, że tam Go chwalą za te dzieło. I całe rzesze zbawionych ludzi, którzy tam są przed tronem Bożym, mówią: dziękujemy Ci za Twoją przelaną krew, że uczyniłeś nas rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, to że do Ciebie należymy. I będziemy doceniać. Myślę, że dopiero po tym życiu, że tak powiem, naszym marnym na tej ziemi, gdzie jest tyle doświadczeń, trudów, ale nasze życie ma być wiary, w wierze w Chrystusa, zaufaniu Jego. I jeśli On Jeszcze tylko jedną rzecz powiem. Dokonał tak wielkiego dzieła dla nas na krzyżu Golgoty, aby nas, nam przebaczyć, zdjąć nasz dług cały, obciążeń, usprawiedliwić, oczyścić. To skoro On to uczynił, to znaczy, że doceń to i nie rozwijaj się w kierunku złego, grzesznego życia. Proś, aby Bóg dał ci swego ducha i w Duchu Świętym, aby dał ci moc, abyś mógł sprzeciwiać się złu i abyś szukał Bożych rozwiązań na życie, a nie grzesznych. Tak mi dopomóż Bóg w imieniu Jezus. Amen. Zapraszam cię do modlitwy i nas wszystkich. No. Chrystianie, dziękuję.